Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Hmm, to jest tak sobie siedzę na necie, przeglądam tą piękną naszą stronę A M D K, tą fantastyczną kartę pięć siedemset X T Radeona. Co to potrafi, jak to potrafi, tylko jest mały problem, ponieważ ta karta za cholerę nie chce chodzić za bardzo na Ubuntu dziewiętnaście dziesięć. Ale, ale uwaga, znalazłem też, żeby było śmieszniej, na Phoronixie oczywiście, no bo gdzie indziej, informację, że można tą kartę na Ubuntu uruchomić. Prawdopodobnie na innych dystrybucjach również. Na pewno chodzi bez problemu na Fedorze trzydzieści jeden. Kwestia jest tego, że nie ma firmware'u standardowo. Za przeproszeniem Canonical znowu dał dupy. <laughs> Nie wstawili po prostu firmware'a, kurde, do takiej karty nie wstawili firmware'a do dystrybucji. Co należy zrobić? cztery, no a może pięć komend i ta karta zaczyna chodzić. Jak to trzeba zrobić? Już wam pokazuję. Więc tak. Y, karta po włożeniu i uruchomieniu Ubuntu będzie czarny ekran. Co trzeba zrobić? Trzeba odpalić, y, w trybie tak zwanym no mode set. Jak to zrobić? Ponieważ Ubuntu bootuje się automatycznie, nie ma gruba. Uruchamiamy z wciśniętym prawym shiftem. Czyli tak, ja sobie symuluję, tutaj mamy dysk twardy, no to trzymam shift, jedyneczka, znaczy jedyneczka, shift, właśnie muszę sobie wkliknąć jeszcze. Trzymam shift i daję jedyneczkę. Pojawia nam się grub. Trzymamy prawy shift i wtedy nam się pojawi grub. Prawdopodobnie w wielu dystrybucjach może być podobny motyw. Co robimy dalej? Yy, naciskamy sobie E i teraz szukamy tutaj pięknej takiej linijki, w której będzie coś takiego jak, i gdzie my to mamy? Ro, quiet, splash, dolar, coś tam. Najważniejsze jest to, żeby była to linijka z ro quiet. Potem można to poznać. Przechodzimy sobie do tej linijki. Musimy to przewinąć, nie da się niestety inaczej, dobrzy ludzie. Musimy sobie to przewinąć, bla bla bla, bla bla bla, te wszystkie komendy są ok. I dopisujemy no mode set. I wtedy po uruchomieniu nie zostaną załadowane żadne sterowniki i tak dalej. System nam się uruchomi w trybie powiedzmy awaryjnym i będzie można wykonać te komendy. Ok, wpisaliśmy sobie to, naciskamy F dziesięć. Ona tu się ładnie, y, uruchomi, ale nie może błędami i tak dalej, ale powinien ruszyć nam do pulpitu. Oczywiście z włożoną tą kartą Radeona pięć siedemset, tak jak mówię. Co będzie potrzebne? Wymagany jest kernel pięć trzy albo nowszy, Mesa dziewiętnaście trzy albo nowsza i L L V M dziewięć zero oraz oczywiście karta z rodziny Radeon R X pięć siedem X X, czyli nie wiem, siedemset pięćdziesiąt X T, Cholera wie, jakie tam jeszcze są. Najnowsza w każdym razie, tak? Co na, o co należy zadbać? Odpalamy sobie terminal. Przynajmniej spróbujemy. Działa. Fantastycznie. Mam to powiększę trochę. No może tak, żeby, żeby było coś widać. I teraz robimy w ten sposób. Najpierw przydałoby się zainstalować najnowsze sterowniki. Oczywiście z oibaf-a. Yy, czy to da, działa w Mincie? Nie wiem. Na pewno działa w każdym Ubuntu, Xubuntu, Rubuntu, Lubuntu, Kubuntu i, i Bujibuntu, czy, czy coś tam jeszcze. Ok? To jedziemy. Dodajemy sobie to P P A. Eee, add apt, tak, repository, repository P P A, dwukropek, oibaf, oibaf przez graphics kreska drivers. To jest maszyna wirtualna, więc nie mam pojęcia, jak to mi się tutaj zachowa, że tak powiem. Pojedyncze repozytorium, no oczywiście musiałem tutaj popierdzielić, no bo niestety w przeglądarce się cuda dzieją. To się instaluje, tak, zgadzamy się, zajebiście, fantastycznie. To nam się powinno bez błędów, tak jak widać tutaj, pobrać. Ja wam to po prostu pomniejszę, żeby było cokolwiek widać jeszcze. Tak jak mówię, to jest tryb awaryjny w tej chwili, więc nie mamy żadnej rozdzielczości, chyba jest osiemset na sześćset. Dobra, to nam się dodaje. Co robimy? Robimy od razu upgrade, czyli sudo apt update albo upgrade, update, to jest nieważne. Należy zrobić od razu update systemu. On być może pobierze sobie nowe sterowniki, można zrestartować komputer, tak? Po tym update'cie, żeby było ok. Teraz zabieramy się za rzecz najważniejszą, czyli pobranie oprogramowania układowego do naszej karty. Potrzebujemy gita. Takie poleconko git nie ma, no to <laughs> instalujemy sudo apt git install, przepraszam. Instalujemy, tak, zgadzamy się. Jeżeli jesteśmy w głównym katalogu naszego, naszego home'a, że tak powiem, przydałoby się od razu tutaj zrobić na przykład katalog, nie wiem, make dir git, żeby nie było bałaganu, tak? Wchodzimy sobie do tego katalogu cd git i teraz jedziemy z komendą git. Ja wam dam to w podpisie, nie będę go pisał, bo to zajmie pół godziny z moim wprawą w pisaniu czegokolwiek na klawiaturze. W każdym razie potrzebujemy tą komendę. Ona będzie w podpisie filmu, to mówię od razu, ewentualnie jak chcecie, możecie wpisywać sobie tutaj sami. A nie wiem, czy ja ją skopiuję, ponieważ nie mam dodatków gościa. Dobra, to muszę to wpisać. Sorry. Git clone Git dwukropek przez yy, ojojojoj, git kernel org, tak, git kernel org. Się nie przygotowałem do pracy dzisiaj, no, bez kitu. S C M Linux kernel, co tam jeszcze jest? Przez firmware, yy, przez Linux, Linux kreska firmware kropka git. Ciekawe, gdzie się wyrżnąłem. Yy, no gdzieś się na pewno wyrżnąłem. Git dwukropek. A, już wiem, gdzie jest błąd. Dobra, ja już wiem, gdzie jest błąd. Linux kernel przez git. Chyba tak. No jasne, że tak. I on sobie tutaj ładnie wszystko nam teraz pościąga. To będzie trochę trwało, bo tego jest prawie trzysta mega. Ściąga całe nowe oprogramowanie układowe dla naszego systemu. Ja sobie to również w Debianie wgrałem i działa. Co prawda nie mam takiej karty, ale być może się coś upgrade'owało i jest fajnie. Yy, teraz mówię od razu, że po zainstalowaniu tego czegoś pojawią się dwa błędy. Zaraz sobie zobaczycie, co tam się dzieje. Yy, te błędy, że tak powiem, to są dwa sterowniki, które są opcjonalne. One nie wpływają, nie powinny wpływać, znaczy nie powinny, nie wpływają na działanie karty. To będzie uaktualnione w nowym, nowym kernelu i w nowym oprogramowaniu układowym. No, zaraz sobie zobaczycie. Ja wam to przyspieszę, bo kurczę, to, to na moim necie niestety wygląda to tak, jak wygląda. Do zobaczonka za chwilkę. Oki, oki, mamy ściągnięte. No to teraz sobie to należy, z, że tak powiem, skopiować. Czyli zrobimy to tak. Wchodzimy sobie, najpierw sobie sprawdzamy, czy nam się to ściągnęło. Jest Linux firmware. Wchodzimy sobie tam oczywiście. Patrzymy, co tutaj mamy. Dużo, dużo, dużo katalogów i bardzo, bardzo dobrze. I teraz wydajemy komendę sudo copy, sudo copy minus V A, y, A M D G P U to jest katalog i robimy to w ten sposób przez lib, przez firmware i to powinno być chyba tutaj wrzucone i przez firmware, dokładnie tak. To nam się ładnie wszystko skopiuje, pięknie, cudownie. Ważna komenda sudo, którą należy wykonać, sudo update init, e, init params minus u, małe u, nie duże u, duże u nie działa. RAM F S. Ja coś zawsze muszę zepsuć na tym filmie, to jest po prostu masakra. Update gruba, żeby nam te ładne wszystkie rzeczy zostały, że tak powiem, załadowane.
Ja wam tego chyba nie uda mi się pokazać, czy to się załadowało, czy nie. W każdym razie, bo nie mam tej karty, tak jak mówiłem. Jeżeli wy tą kartę macie, zrobicie to, co tutaj piszę, to co wam powiedziałem właśnie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent karta ruszy normalnie, bez najmniejszego problemu. Pamiętajcie tylko o update init frames, żeby nam się to aktualizowało do aktualnego kernela. Po prostu. Yy, I co? No i robimy, możemy zrobić restart. Już zobaczymy sobie. Fantastycznie. Reboot. Zobaczymy, jak nam się to zachowa. Mm, poradę tą można zastosować praktycznie w każdej dystrybucji. I z tym, że tak jak mówię, na pewno Fedora trzydzieści jeden to obsługuje od kopa, nie ma problemu. Na Debianie może być problem ze względu na stary kernel, ale uwaga, wczoraj dostałem w Sidzie kernel pięć trzy, więc jest potęga, bajka i mogę kupować sobie Navi. Mesa dziewiętnaście trzy jest od dawna, L L V M w Debianie Sid jest bodajże od dwóch albo trzech tygodni. Chodzi elegancko na starym R X pięćset siedemdziesiąt C. Więc na tej, na tym karcie R X pięć tysięcy siedemset X T i tak dalej, i tak dalej, myślę, że nie będzie najmniejszych problemów. Załadowało się, działa, jest elegancko. Mam nadzieję, że Wam ten poradnik pomógł, yy, i że będziecie się dobrze z tą kartą, że tak powiem, czuli na Linuxie. Oczywiście sterowniki do tej karty są ciągle rozbudowywane, będzie nowy kernel wydany i ta obsługa ciągle, ciągle idzie, że tak powiem, do przodu. To tyle. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam świat Linuxa, pa pa, cześć!